Witam, witam wszystkich, jestem Riddick, jak już pewnie wiecie. Teraz zacznijmy nową grę, a mianowicie World in Conflict Soviet Assault. Gra strategiczna, no jest oparta w czasach, że tak powiem, no, innej rzeczywistości, ponieważ tak jak wiadomo, w 89 roku na 90 lata
Nie budząc niczyjego zdziwienia, w dalszym ciągu prezentując nieprzejednaną postawę, dyplomaci NATO opuścili wczoraj pokojową konferencję na Malcie.
komuna i Związek Radziecki upadło, skończyła się zimna wojna, a tutaj mamy wręcz przeciwny,
Jasnym jest, że pokój nie jest ich celem, tylko groźby i oszustwa i niekończące się zyski dla wojennej machiny kapitalizmu.
że tak powiem, obieg rzeczy.
Ale nasi dzielni towarzysze z sił zbrojnych nie dadzą się zastraszyć.
Tym razem jednak Rosjanie atakują i powstrzymują wszystkie armie jednostek NATO
Stoją czujni na granicy niemieckiej, niezmiennie stanowczo gotowi wywrzeć srogą zemstę na siłach NATO, jeśli te w swej głupocie nie doceniłyby naszej siły lub naszej To było nieuchronne.
i szykują się do wojny z Amerykanami, ale o tym się dowiecie dalej co i jak.
Nasze wielkie przygotowania trwały zbyt długo, abyśmy tylko stali. Byliśmy jak nakręcona sprężyna, gotowi rzucić się do walki.
Wszystko jest tutaj opisane, nie chcę za dużo mówić, bo też tutaj w grze samej dużo mówią na ten temat i fabuła się rozwija.
Czekaliśmy tylko na sygnał do ataku. Morale było wysokie.
Ale jeżeli chodzi o samą grę, to gra jest jedną z lepszych gry strategicznych, jakie kiedykolwiek grałem.
Ludzie żartowali, jak zmiażdżymy wroga jednym silnym ciosem. Ale niektórzy nie śmiali się.
No długo, długo, długo szukałem dobrych grów strategicznych, które jakoś by mnie wciągnęły, takie jak na przykład Sudden Strike czy coś w tym rodzaju.
Byli w Afganistanie. Znali wojnę.
Długo nie było nic, co by wniosło cośkolwiek nowego do grów strategicznych. Przeważnie wiecie, jak to jest. Rozbudowanie bazy, wyprodukowanie jednostek, atakowanie i tak dalej, plus do tego jakaś dziwna fabuła. No w tym wypadku akurat fabuła jest piękna, że tak powiem, bardzo piękna, dobrze rozbudowana, dobrze przemyślana przede wszystkim. No a na dodatek nie jest to typowe rozbudowywanie budynków i atakowanie, co nam wpadnie w drogę. Troszeczkę inaczej się rozwija. No w tym przypadku postaram się, no nie wiem, jak nam mi starczy na dysku miejsca, ale mam nadzieję, że na odcinek będzie dosyć długi, bo chcę nagrać po prostu prolog, który, że tak powiem, początkuje coś i drugą wersję, która łączy się również z prologiem. Mam nadzieję, że wystarczy mi miejsca na dysku w tej chwili i uda się nagrać to, co chcę. Jest to z dodatkiem Soviet Assault. No jest oczywiście zwykła wersja, no ale ta dosyć dużo wnosi,
Uważaj na drogę, towarzyszu.
dosyć dużo wyjaśnia też również, tak mogę powiedzieć. No tutaj mamy taki filmik podstawowy.
No to akurat jest, no że tak powiem. Jak widzimy, wschodni Berlin, godzina 3:40 89 roku. No w tych czasach to pół na pół, jak wiecie, było podzielone. Z jednej strony rządziło NATO, z drugiej strony Związek Radziecki.
Kto to? Nie wiesz?
W tych czasach normalnie to się wszystko skończyło i jest teraz tak, jak teraz mamy.
Pułkownik Orlowski. Prawdziwa legenda.
Towarzysz major Lebiediew.
Ale tu jest taka typowa alternatywna rzeczywistość, gdzie co by się
Minęło sporo czasu.
Rzeczywiście, towarzyszu Orłowski.
stało, gdyby jednak Rosjanie zaatakowali.
Zastanawiałem się właśnie, kogo mi przyślą, żeby mnie niańczyć.
Towarzyszu, wasze dowództwo ma kluczowe znaczenie dla całego przedsięwzięcia. Jakże mogliby wysłać kogoś innego?
Posłuchajmy trochę, co oni tutaj mówią. Ja się wyciszę.
Widzę, że nadal jesteście zarozumiali.
Ale ja również jestem kimś bardzo ważnym, prawda? A przynajmniej mój drogi stary teść.
<laughs> Dobrze cię widzieć, stary przyjacielu.
A więc, jak wam idzie?
Wszystko na miejscu. Nie mogę powiedzieć, żeby mnie to cieszyło.
Biuro polityczne wie, co jest słuszne. Naszą sprawą jest być posłusznym.
Powzięli decyzję? Wezwij porucznika Romanowa. Chcę, aby przeprowadził inspekcję stanowisk obrony.
Panie i towarzysz pułkownik, wezwijcie porucznika Romanowa. Teraz!
Kiedy?
Wkrótce.
No i teraz mamy filmik z gry. Za chwilę rozpocznie się akcja. Jeszcze takie małe przedstawienie, że tak powiem. No to są jednostki amerykańskie, a te rosyjskie. A przywalił z noża. No i zaczyna się sama gra.
Porucznik Romanow! Wasza drużyna Alfa ma dokonać zwiadu. Czekajcie! Bądźcie w pogotowiu, to pułkownik!
Poruczniku, mój sygnał wywoławczy to Sokół 1. Nie będzie więcej zwiadów. Macie wykonać plan Odessa. Przed rozpoczęciem głównego uderzenia trzeba zniszczyć obronę przeciwlotniczą.
No więc naszym zadaniem jest zniszczenie obrony przeciwlotniczej.
Waszym zadaniem jest zniszczenie dwóch stanowisk obrony przeciwlotniczej. Strzelać bez rozkazu. Jesteśmy na wojnie. Powodzenia, poruczniku. Sokół 1, bez odbioru.
Jeżeli kogoś może przestraszać, że to jest gra strategiczna i let's play z gry strategicznej i że może być nudna i długa, no fakt faktem, długa może być, no ale wątpię, żeby była nudna.
Tu Gwiazda. Jesteśmy na pozycji. Odbiór. Tu Gwiazda. Jesteśmy gotowi do wejścia do obozu. Zaczniemy od oczyszczenia wejścia i zneutralizowania wieżyczki strażniczej.
Mamy tutaj,
Dajcie tylko rozkaz, poruczniku.
no gwiazdę skończ. No mamy bardzo tutaj ładne przybliżenie, jak widać. Można sobie Poglądać naprawdę ładnie na teren, przykładowo te wieżyczki. Wszystko jest tutaj dość blisko, ładnie sobie tam siedzi Amerykaniec, którego za chwilę zdejmiemy. Gra jakby nie była jest dosyć żywa, jeżeli chodzi na strategię. Dużo się dzieje, <laughs> ciężko ogarnąć w ogóle wszystko, całe te pole bitwy. No w tym przypadku akurat to jest chyba jedna z najnudniejszych misji.
Da, jest, ruszamy.
Po prostu mamy po cichu tutaj zdjąć wszystkich amerykańskich żołnierzy na ich terenie.
W drodze. Ruszamy. Ognia.
Po tamtej stronie jest mur berliński. W tej chwili go chyba nie widać. No mały bóg chyba w grze. <clears throat> Powinien tutaj stać, ale go nie ma. W następnej misji zobaczycie, że jednak tam jest.
Naprzód.
Proszę bardzo. Z karabinów rozwalili całą wieżyczkę.
Grupa Alfa rusza. Jesteśmy gotowi do działania, poruczniku.
To są jakieś dodatkowe informacje na temat gry.
Dajcie tylko rozkaz. Ruszamy. Wejście do obozu oczyszczone.
<clears throat> Nie wiem, czy to się da wyłączyć, nie sprawdzałem nawet.
Jesteśmy gotowi ruszać dalej, poruczniku.
Sokół 1 do Romanowa. Pierwsze stanowiska przeciwlotnicze znajdują się na wschodzie. Ruszajcie szybko!
No ja staram się, <clears throat> przynajmniej będę starał się wyciszać wam.
Dostrzeżono helikopter zwiadowczy wroga. Jesteśmy poza zasięgiem jego wzroku.
Zresztą nie wiem, czy to wystarczy może, że są napisy i sobie poczytacie, o co tu w ogóle kaman.
W drodze. Ruszamy. Naprzód. Ruszamy.
Więc może akurat mogę mówić w tych momentach, przynajmniej no najwyżej, jeżeli będziecie chcieli po prostu posłuchać dubbingu, to sobie sami zdecydujecie, dacie mi znać na YouTube, czy wyślecie mi wiadomość na e-mail, ewentualnie
W drodze. Obszar czysty. Ruszamy. Tu gwiazda. Rozmieszczam ładunki.
Bardzo dobrze, Romanow.
prywatną wiadomość.
Pozostał jeden cel. Kierujcie się na północ.
Wieżyczka strażnicza czysta.
Chodzi po prostu o to, że tutaj jest dubbing i po polsku normalnie mówią, ale myślę, że to nie będzie przeszkadzał, bo sami możecie przeczytać, o co w ogóle tu się rozchodzi, co się w danej chwili będę wykonywał, co się w danej chwili w ogóle w grze wykonuje, bo gra jest bardzo ciekawa
Grupa Alfa rusza. W drodze. Strażnik zneutralizowany. Naprzód.
i naprawdę polecam. Jeżeli chodzi o ludzi, którzy lubią tego typu gry, gry strategiczne,
Ognia. Przyjaciel pokonany. Nieprzyjaciel zabity. W drodze.
jest naprawdę bardzo żywa.
Naprzód.
Czasami nawet <laughs> niektóre gry akcji, które same na ich nazwę akcja, są mniej bardziej nudne niż ta sama gra.
Grupa Alfa rusza. Gwiazda do Romanowa. Jesteśmy obok celu. Przygotowujemy cel do zniszczenia.
No w tej chwili kończymy prolog sam.
Wszystkie ładunki na miejscu.
Podłożyliśmy wszystkie ładunki i musimy
Gotowi do eksfiltracji.
Tu Sokół 1.
uciekać z miejsca
Współrzędne eksfiltracji zostały przesłane.
terenów NATO.
Ruszajcie tam i nie dajcie się namierzyć. Ładunki zostaną odpalone w chwili rozpoczęcia ataku.
Przeważnie każdy jest jakąś opcję, przykładowo tutaj jeszcze przebieganie.
W drodze.
Wynoście się z tego terenu tak szybko, jak tylko możecie.
Czołgi mają typowe jakieś dziwne Rakiety przeciwpancerne, czy jakieś inne takie, że tak powiem, duperełe.
Misja zakończona sukcesem. Eksfiltracja w toku. Zobaczymy się za kilka dni, poruczniku. Gwiazda bez odbioru.
No i w taki oto sposób kończy się nam, że tak powiem, prolog.
Doskonałe wykonanie, poruczniku. Ci ludzie rozproszą się i w ciągu nadchodzących dni znajdą drogę powrotną do nas.
I teraz zacznie się już faktycznie prawdziwa gra. No akurat to będzie atak na Berlin,
Teraz musicie przygotować się do nadchodzącego ataku. Oczekujcie na wiadomości w ciągu godziny. Sokół 1 bez odbioru.
w którym będziemy dysponować jednostkami rosyjskimi. <clears throat> Brama Brandenburska, Berlin Wschodni, godzinę później. Mamy filmik z gry.
Witaj ponownie, Grisza. Jak tam szkolenie rekrutów?
Nudy.
Ale niezbędne, sierżancie. Ci rekruci będą wkrótce potrzebni.
Może tu nie będę mówić, bo nie ma napisów.
Towarzyście! Dobrze widzieć was dziś tutaj! A nawet lepiej będzie widzieć was wkrótce, jak przebijacie się przez ten mur! Wtedy nauczymy te natowskie psy, jak się walczy! Myśleli, że mogą zmusić nas do uległości! Myśleli, że ustąpimy pola i zwiniemy się! Ale dzisiaj pokażemy im, że Armia Czerwona nie kłania się nikomu! Dzisiaj pokażemy im potęgę Związku Radzieckiego! Do marszu! Ruszamy na wojnę!
No i rozpoczyna się pierwsza misja.
Romanow, ładunki eksplodują za 3, 2, 1, teraz!
Teraz zobaczycie, że ta gra jest naprawdę żywa.
Sokół 1 do wszystkich jednostek grupy bojowej.
Nie jest tutaj, nie ma się po prostu jak nudzić.
Dziś oswabadzamy Berlin Zachodni z rąk amerykańskich ciemiężców.
No i mamy ten mur berliński, o którym mówiłem, którego nie było przedtem, teraz jest.
Tylko minuty dzielą nas od chwili, gdy na wroga spadnie deszcz ognia.
Wybudowaliście go jednego dnia lub nocy.
Porucznik Romanow, chcę, abyście rozpoczęli ostrzał artyleryjski.
Dobra, ale spoko. Mamy jednostki amerykańskie, a my mamy rosyjskie.
Sam mur zostanie zniszczony przez założone wcześniej ładunki wybuchowe.
Co misje? No to po prostu się zamieniamy mniej więcej co ileś tam misji stronami. W tej chwili, z tego co wiem, to te przednie czołgi ciężkie, te 80 są nasze. Musimy poczekać po prostu, aż mur się zniszczy, a my mamy ostrzelać z artylerii, czyli ze wsparcia, które tu jest bardzo ważne w tej grze. No co jest? No właśnie. Mamy ustrzelać te jednostki wroga.
Zbliżymy może kamerę, żeby zobaczyć, jak to wygląda mniej więcej z perspektywy żołnierza.
Tu Sokół 1. Czerwony świt. Powtarzam, czerwony świt. Sprawdźcie, abym poczuł się dumny.
No dość ładnie to wygląda. Cały ostrzał. Teraz mamy filmik. I będzie się rozsadzał cały mur berliński i nasza armia Związku Radzieckiego rusza do ataku na Berlin Zachodni.
Mamy trzy główne cele. Musimy zniszczyć amerykański 6. Batalion Pancerny. Zabezpieczyć most Moltkiego nad rzeką Sprewą i oczyścić ulicę 17 czerwca dla dowództwa armii. Porucznik Romanow, przesuńcie swoje czołgi na linię Wolga. Zniszczcie wszystkie napotkane oddziały wroga.
No to jedziemy ich, no nie ma kurde opcji innej. Rozkazy to rozkazy.
Musimy zabezpieczyć ulicę 17 czerwca.
Tutaj mamy opcję przykładowo zasłona dymna, pocisk hit, które mogą nam jakoś pomóc.
To ta główna aleja. Do południa. Dowództwo armii planuje na tej ulicy poprowadzić defiladę z okazji zwycięstwa, które mamy dla nich odnieść.
Przykładowo pocisk hit jest dobry na jednostki lekkie, a zasłona dymna po prostu zasłania nasze jednostki przed atakiem wroga i pozwoli nam przez jakąś chwilę wymyśleć jakąś stosowną taktykę. Naszym zadaniem jest zdobyć ten czerwony punkt kontrolny. I postaramy się to szybko zdobyć.
Poruczniku, jesteście w połowie drogi do waszej linii celu. Nacierajcie dalej.
Tylko nie wiem, czy się uda. O, udało się. No to właśnie mamy pocisk hit. To tutaj będzie ładny wybuch, więc wam go pokażę.
Romanow, spieszcie się do linii celu. Oczyszczam dla was drogę.
Małaszenko do Sokoła 1.
Proszę bardzo.
Opór jest silniejszy niż się spodziewaliśmy.
One ładnie się drzewka
Odbiór.
Zrozumiałem, Malaszenko.
nam tutaj obalają.
Dostaniecie pomoc.
Drugi taki pocisk. Też nie możemy używać. Szczególnie w multi jest to bardzo ograniczenie. Zdobywamy odpowiednie punkty za zniszczenie każdego pojazdu. Jest one pokazywane tutaj w lewej stronie górnego rogu ekranu. I im więcej tych punktów mamy, tym więcej właśnie możemy używać różnego rodzaju wsparcia ogniowego. Jest wsparcie ogniowe, jest tego bardzo, bardzo dużo.
Dobra robota, poruczniku.
Mamy od samolotów, od przykładowo artylerii, bomb i różnego rodzaju wsparcia, przykładowo zwiadu, nie zwiadu i innych rzeczy.
Linia Wolga jest bezpieczna. Romanow, musimy zabezpieczyć to skrzyżowanie dróg. Zaatakujcie wroga od flanki, natomiast Malaszenko będzie naciskał od frontu.
Możemy tego naprawdę bardzo dużo używać. Przykładowo teraz mamy
Tu Małaszenko. Nacieramy! Poruczniku, musimy szybko się ruszyć.
całkowity ostrzał artylerii i tym razem z
Zajmijcie pozycję.
Nie zapomnijcie o wsparciu ogniowym, jeśli będzie potrzebne.
góry pokażę wam, jak wygląda ostrzał artyleryjski z maksymalną siłą. Naprawdę robi to wielki, że tak powiem, masakrę. Zresztą jak widzicie, wybuchy w każdej chwili wszystko rozwalają.
Teraz muszę tam po prostu przenieść swoje jednostki. Akurat wiem, że to się skończy, zanim oni tam dojadą. Wyślę dwóch na dwóch, bo mamy dwa miejsca do przejęcia. Jedni zostaną tutaj, a drudzy po prostu będą na drugie kółeczko. No właśnie.
W końcu! Musimy przygotować obronę, zanim rozpoczną kontratak!
Jeżeli chodzi o to, co teraz robię, tutaj widzicie ten zielony pasek, to jeżeli przyjmuję jakieś miejsce w danym polu, to przykładowo tutaj mamy bunkier dla piechoty, bunkier dla nie wiem, czy to są działa, nie, to raczej nie są działa, raczej jednostek przeciwpancernych, czyli jakieś bazuki, nie bazuki.
Doskonale. Skrzyżowanie dróg zostało zabezpieczone.
Oraz przykładowo mogą być także z jednostkami przeciwlotniczymi.
Tu Dniepr. Wzywam Sokoła 1. Jesteśmy silnie atakowani na moście Moltkego i nie możemy się utrzymać.
Więc zależy, no akurat w miejscach to jest różnie, ale przeważnie są te trzy bunkry jednocześnie.
Oni mają helikoptery. Powtarzam, oni mają... Dniepr? Zgłoś się! Dniepr! Ciort! Musimy zabezpieczyć most Moltkiego, albo załamie się cała flanka! Romanow, wysyłam was, abyście wzmocnili sekcję B i zajęli ten most. Będziecie potrzebowali wsparcia przeciwlotniczego, żeby uporać się z tymi helikopterami.
No właśnie, tutaj możemy sobie wezwać jakiekolwiek wsparcie.
Proście o posiłki na kanale wsparcia.
No to w przypadku akurat mamy tylko jednostki przeciwlotnicze, mamy punkty dostępne i które jeszcze nam przywrócą.
Da, Amerykanie rozwalą was na kawałki, jeśli nie będziecie w stanie się zabezpieczyć, poruczniku!
Tutaj ustawiamy sobie punkt, w którym będą zrzucane nasze jednostki, a tym oto guzikiem akceptujemy po prostu nasze wezwanie.
Dobry pomysł, Romanow.
W tej chwili musimy poczekać, aż jednostki dolecą na miejsce i zostaną zrzucone.
Te oddziały wkrótce u was będą.
Jednostek wsparcia znów mamy, nawet mamy dodatkowe, mamy w tej chwili, to jest artyleria precyzyjnego celowania, czyli precyzyjnie wali dość mocno w jeden cel.
Jesteście gotowi, poruczniku. Teraz ruszajcie na most, a po drodze oczyśćcie niebo.
No i właśnie, i mamy teraz i jednostki przeciwlotnicze, i ciężkie czołgi.
Zbliżają się do was helikoptery wroga, poruczniku.
No, jeżeli, no właśnie, helikopter wroga to teraz nie jest dla nas jakiś problem. Po jednym szlagu na każdego, a się przesuwamy nadal dalej. Mamy nawet, to jest pogromca czołgów.
Romanow, kolejne helikoptery wroga szykują się do ataku.
To wygląda, a nawet wam to może pokażę. Tutaj mamy dużo jednostek. Po prostu samoloty, a znaczy nie, ruskie to nie wiem, jakie to są. Amerykańskie to na pewno A-20 z działkami przeciwpancernymi. No tutaj strzelamy z rakiet. No i mamy jeden z nich, drugi i trzeci. Wsparcie tutaj naprawdę rozgrywa bardzo dużą rolę.
Dzięki nim naprawdę możemy... O! Chwilka, bo tutaj mamy właśnie bunkry przeciwpancerne. No lepiej jak je szybciej rozwalić,
Dobrze, że dotarłeś tam na czas, Romanow. Cała flanka mogła lada chwila paść.
bo to one niszczą nasze czołgi.
Teraz przepchnijcie się dalej i zabezpieczcie ten most.
Ogólnie budynki ładnie się z hitów rozwala. Więc polecam używanie na budynki.
Mamy most! Teraz utrzymajcie to miejsce i dajcie tu jakieś worki z piaskiem, żeby wzmocnić tę pozycję.
No jak mówię, wsparcie robi bardzo dużą rolę w tej grze, bo to w zasadzie o to się tutaj rozchodzi, bo to ono decyduje o tym, co się stanie.
Lada chwila spodziewajcie się kontrataku.
Przykładowo tutaj przychodzą nasz most, walimy z wszystkiego, co się da, co możemy i mamy na jakiś czas spokój. Możemy przez pewien określony czas utrzymać daną pozycję poprzez sam ostrzał, który robi, jak widzicie, to jest jedna z podstawowych rzeczy, a robi duże uszkodzenia, nie mówię już o reszcie.
Romanow, potrzebujemy też stanowisk broni przeciwpancernej. Niech wasi ludzie nie przerywają pracy.
Możemy zobaczycie tutaj jeszcze, co się będzie działo w późniejszej fazie.
Ja, Sokół 1. Most Moltkiego jest teraz pod naszą kontrolą, a północna flanka została zabezpieczona. Jesteśmy dłużnikami porucznika Romanowa.
No więc jak już mówiłem, gra jest żywa, zresztą sami zauważyliście pewnie. Nie ma co się nudzić.
Poruczniku, przydzielam was do sekcji B.
Mamy kolejny filmik.
Właśnie formują linię bojową. Zajmijcie swoją pozycję i przygotujcie do natarcia. Powinniście też skorzystać z tej okazji, aby uzupełnić straty.
No dokładnie właśnie to chciałem powiedzieć. Lepiej wziąć jeszcze dodatkowy czołg lub cokolwiek, co nam pomoże w walce przeciwko jednostkom NATO. No nie są to same tylko rosyjskie czy amerykańskie jednostki, są także jednostki brytyjskie i niemieckie w zasadzie, to jest połączone w jedno, a nawet i francuskie, nawet w zasadzie mogę powiedzieć. Znaczy w zasadzie francuskie to tutaj wiemy, że jest parę jednostek.
Czekamy na was, Romanow.
To sobie czekajcie, no powoli, kurde.
Przesuń wszystkie swoje jednostki na pozycję. Romanow, przemieśćcie się z sekcją B do głównej alei i połączcie z kapitanem Malaszenko.
Od czasu do czasu właśnie, za chwilę ujrzycie, są takie misje poboczne, których
Amerykanie przygotowują kontruderzenie. Sekcja A, nacierać! Sekcja B, nacierać!
nie musicie wykonywać, ale możecie.
Sprawdźcie, by ten dzień przeszedł do historii, towarzysze.
Za chwilę Romanow wam się powinien odezwać ze wsparciem, że potrzebuje.
Sokół 1, bez odbioru. Ja, Sokół 1. W drodze są helikoptery, które mają wam pomóc.
No to mamy helikoptery.
Podziękujmy lotnictwu frontowemu, towarzysze.
Sokół 1, Malaszenko na świazi.
Czy Maszenko, przepraszam, Malaszenko.
Jesteśmy atakowani przez helikoptery NATO. Potrzebujemy wsparcia przeciwlotniczego.
No to udostępnimy im.
Romanow, macie niezbędne wyposażenie.
No właśnie, Romanow to ja.
Pomóżcie kapitanowi Malaszenko, jeśli możecie.
No i właśnie w ten sposób Czyli kółeczko z dwoma kropeczkami jest oznaczone jako punkt poboczny. Oczywiście za to dostajemy, no, że tak powiem, jakieś tam punkty, medale. Nic w zasadzie ważnego. No ale będziemy, o właśnie,
Dziękuję, poruczniku, uratowaliście dzisiaj wielu ludzi. Zapamiętamy to.
będziemy się starać wykorzystać wszystko jak najlepiej się da, czyli wszystkie misje poboczne i tak dalej.
Malaszenko bez odbioru.
Weźmy sobie niszczyciele czołgów. <clears throat> Niech nadlatują i niech robią swoje.
Bardzo dobrze, Romanow.
Zaraz powinni być. Lecą.
Natarcie rozwija się pomyślnie. Teraz chcę, abyście połączyli się z kapitanem Malaszenko. Utworzycie razem formację, na którą Amerykanie rzucą się i zostaną zniszczeni.
No i dostaną bacierska. Przejmujemy główne, to już jest ostatnie.
Malaszenko, zgłoś się!
Ostatni punkt kontrolny.
Gabarit Malaszenko, przemieszczamy się teraz na wysuniętą pozycję. Widzę już amerykańskie czołgi.
Dobrze, zaraz rozpoczną swój kontratak.
Mówię, gra jest naprawdę bardzo żywa, dlatego ją polecam. Nie ma typowego rozbudowania budynków. Może nawet strategii
Ja Sokół 1. Wszystkie jednostki na miejscu, a Amerykanie zbliżają się.
typowej nie jest aż tak dużo
Sekcja A i B mają w dalszym ciągu dążyć do zamknięcia wyrwy.
w misjach, jeżeli chodzi o kampanię,
Natomiast porucznik Romanow i kapitan Malaszenko będą trzymać środek.
bo mamy od razu wyznaczone cele i całą strategię, że tak powiem, wyznaczają nam nasi dowódcy, to tak jak na przykład Orłowski.
Romanow, daję wam dowództwo nad wszystkimi jednostkami wsparcia ogniowego.
To oni decydują, co się będzie działo, a my po prostu mają wykonywać to, co oni nam rozkazują.
Lecą do nas Tu-95, ale do czasu ich przybycia musicie użyć całego dostępnego wsparcia, by powstrzymać atak Amerykanów.
No i teraz prosta sprawa. Mamy walić, ile wlezie.
Mamy tu pierwszy eszelon wroga. Romanow, każ w nich walić artylerii i lotnictwu.
Walić, ile wlezie. A tutaj wymiesiemy dosłownie w proch.
Gabarit Malaszenko, zniszczymy drogę, jeśli wezwiemy zbiorowe wsparcie ogniowe.
Moją troską jest wygranie tej bitwy, kapitanie, a nie zachowanie miejsca na defiladę dla dowództwa armii.
Wygramy tę bitwę. Leci bomba i zaraz pieprzę.
Kontynuujcie misję!
Dokładnie tak.
Zrozumiałem, Sokół 1.
<clears throat> Małaszenko, cio tam.
Malaszenko bez odbioru.
Ciebie nie chcemy już słuchać, bo jesteś psycholem.
Amerykanie rzucają do ataku wszystko, co mają. Liczę, poruczniku, że sobie z nimi poradzicie.
On za chwilę będzie generałem.
Gabarit Malaszenko, to wielki dzień dla macierzy i dla socjalizmu.
Kolejna bomba.
Wkrótce Berlin Zachodni zostanie wyzwolony.
Wywalimy po prostu wszystkiego, co się da, byle tylko zniszczyć. No właśnie tutaj możecie zauważyć siłę wsparcia, które nam dają w tej grze. Mówiłem, że jest to ono bardzo ważne. Proszę bardzo. Teraz artyleria.
Amerykanie muszą być w desperacji, skoro rzucają się na nas w taki sposób.
Jest ono jedno z najważniejszych naprawdę w grze rzeczy.
Da, zachowują się jak głupcy i umrą jak głupcy.
Po prostu rozwalamy wszystko w pył. Dzięki niej oczywiście. No to tak nie jest najsilniejsze, bo najsilniejsza jest bomba atomowa. Niestety w kampanii dostępna tylko raz.
Ale przykładowo w potyczkach czy misjach przez multiplayer po prostu po osiągnięciu odpowiedniej ilości punktów możemy ich używać do woli.
Ja, Sokół 1 do wszystkich jednostek. Stać w miejscu! W drodze są bombowce Tu-95, mające zająć się resztą sił nieprzyjaciela.
No tu 95, no to jedno z mocniejszych.
Powtarzam, stać w miejscu! Nie wchodzić na obszar docelowy!
Amerykanie też taki typ ataku mają.
Ja, Berkut, zrzucamy nasz ładunek.
Jest to jedno z mocniejszych uderzeń.
Trzymać się z dala.
Proszę bardzo. Bomb od murówek. Myślę, że chyba mocniejsze od tego jest tylko bomba atomowa, z tego co wiem.
Uderzenie zakończone powodzeniem. Wracam do bazy. Berkut bez odbioru.
<clears throat> Ale bomba atomowa robi naprawdę duże uszkodzenia, a pięknie wygląda, jak wybucha w środku samego lasu i te wszystkie drzewa, krzewy i tak dalej się obalają.
Zmiażdżyliśmy ich! Ja, Sokół 1 do wszystkich jednostek grupy bojowej. Amerykanie zostali zniszczeni i droga jest bezpieczna. Jestem z was niesłychanie dumny, ale proszę, abyście oddali honory tym towarzyszom, którzy dzisiaj zginęli.
No i oto pierwsza misja zakończona.
Bez ich ofiary nie udałoby nam się odnieść zwycięstwa.
Zobaczymy jeszcze tylko sobie filmik po tej misji.
Sokół 1, bez odbioru.
No a potem zakończymy ten odcinek. Więc ja zapraszam na oglądanie tego filmiku, co teraz jest pokazywany, a osobiście zapraszam do subskrybowania, oceniania i komentowania moich filmików, a także filmików moich znajomych, które znajdziecie na moim kanale, więc powodzenia i cześć Wam!
Więc zaczęło się. Rzeczywiście. Zastanawiam się, jak to się skończy. Najlepiej wkrótce. Dzisiaj zwyciężyliśmy z łatwością. Kto wie, jak będzie jutro. Oto mój siostrzeniec Kola. Dzisiaj naprawdę się wyróżnił.
Towarzysz pułkownik, zgłasza się kapitan Małaszenko.
Spocznij, towarzyszu. To major Lebiediew. Cieszę się, że mogę pana poznać, towarzyszu. Dzięki panu odnieśliśmy dziś miażdżące zwycięstwo.
Jeden z wielu kolejnych. Cała Europa zobaczy chwałę socjalizmu. Czy będziecie towarzyszyć mojemu wujowi?
To dla nas zaszczyt, ale powinieneś wrócić do swojej jednostki, Nikolaj. Powiedz ludziom, że jestem z nich dumny.
Będę, wujku. Zrobimy wszystko, by osiągnąć zwycięstwo w naszej wielkiej sprawie, towarzyszu majorze.
Przypomina swoją matkę. Kilku więcej takich ludzi, a ta wojna skończy się w ciągu tygodnia. Mam nadzieję, że macie rację, Waleriju Fiodorowiczu. Naprawdę mam.